Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Tablicowej Środy. A dzisiaj chciałbym Wam pokazać tablicę z Indonezji. Co prawda o tej tabliczce już kiedyś opowiadałem, także no nie ma sensu, żebym powielał to samo. Tutaj jest tablica dyplomatyczna, jak widać jest kod CD. I tutaj jest tablica regularna. Jest to tablica, którą dostałem kiedyś od mojego przyjaciela Marka, którego też serdecznie z tego miejsca pozdrawiam. Marek akurat jest marynarzem, pracuje na platformie wiertniczej i zawsze jak gdzieś pojedzie w jakieś fajne miejsce, to stara mi się jakąś tablicę do naszej kolekcji przywieźć. I tu jest właśnie jedna z takich tablic. Ja akurat dostałem 4 tablice z Indonezji od Marka i zobaczcie, w jakim one naprawdę są też fantastycznym stanie zachowania. Bardzo się tutaj z nich cieszę. Z Indonezji mam jeszcze też inne tablice, ale te akurat były pokazywane podczas ostatniej naszej nocy muzeów. A Wy koniecznie dajcie znać, co chcielibyście obejrzeć w najbliższym czasie. Pozdrawiam.